Witam, witam was wszystkich bardzo serdecznie na filmie. A se podgłośnię w sumie mikrofon, nie wiem, czy to coś da, czy nie. Ale tak się uznałem, że to tak zrobię. I dzisiaj w sumie chciałem tak jak jeden już film było, taki jakby mikropogadance. Nie zgadzam się w sumie ze stwierdzeniem, że Paryż powoli zaczyna być mniej przez ludzi odbierany w sposób pozytywnie, bo jeszcze ceny, jeżeli chodzi o kapsuły, nie spadają. Znaczy fajnie by było, <laughs> ale chyba jeszcze to nie ten moment. Dzisiaj w każdym razie o naklejkach ze Sztokholmu, o których ostatnio już film był, trochę w podobnym kontekście, także zapraszam. Zapraszam też na Skins Monkey. Stronę do wymieniania swoich skinów, no tak. I oni nie zwliczają naklejek, można sobie snajpić crafty. Kurde, jaki z Copenhagen Wolves. No takie są. Można sobie poznajdować czasami jakieś spoko rzeczy. Z kodem DZON więcej pieniędzy na stronie. Także myślę, że jest to spoko opcja. No. Link w opisie. 35% do doładowania i 5 pieniędzy przy wymianie. Także spoko też sprawa. A więc coś drgnęło. Jakby pytanie, czy już się nie odwróci. <laughs> I tak się właśnie wydarzyło. No więc tak, dzisiaj sobie wchodzę na naklejkę właśnie Natus Vincere z rana. Patrzę sobie na nią i mówię, ty, no chłopacy, ktoś to zaczął kupować i nawet dużo było tych zleceń. W sumie. Przestałem być Chrystusem narodów dla tej naklejki. Oto, przestałem ją przyjmować całą na swoją klatę i się okazało, że w momencie, jeżeli wystarczająco dużo pieniędzy wystawisz na buy order na te naklejki, to rzeczywiście w końcu się wydarza tak, że ktoś zaczyna je kupować poza tobą. Co jest ciekawą sprawą, jest to aktualizacja do poprzedniego filmu. I to, co się dzisiaj wydarzyło na Natus Vincere, zaczyna mi sprawiać taki mały dysonans, ponieważ zaczynam się zastanawiać, czy nie wziąć i nie zabajorderować więcej naklejek w ten sam sposób. No i jak się kupią, to się kupią, wiadomo, no nie, najwyżej się weźmie i się zrobi ten buy order trochę niżej. A jeżeli się nie kupią, no nie, no to wiadomo, żeby te naklejki jakoś tak buyorderować w mądry sposób, nie? Nie, że buyorderujemy takie nowe w stylu Virtus Pro, których właściwie nie mam, tylko buyorderować naklejki pokroju tych, których właśnie posiadam, nie? I pytanie, czy teraz Sztokholm przez to nie będzie wchodził na jakieś naprawdę tendencje takie minimalne, które będzie się dało powolutku wykorzystywać. Nie wiadomo. No bo jeżeli on będzie wchodził na spadek, nie? To będzie bardzo duży napływ tych naklejek, ale z drugiej strony to już będzie jakby to powiedzieć, po wartości kupowane, nie? Że my już wiemy, jaka jest wartość Sztokholmu. Każdy rozumie wartość Sztokholmu. Jedyna wartość, tak jakby jedyny czynnik, który jest w stanie zmienić wartość, to byłby totalny upadek Paryża, nie? I tam byśmy mieli przez to krach i na Sztokholmie, i na Antwerpie. Ale to nie byłby krach na zasadzie 90% w dół, 70% w dół czy 50% w dół, tylko moglibyśmy mieć na przykład 20% w dół z pryzmat patrzenia z dzisiaj, nie? Więc to jest takie największe zagrożenie. To jest możliwe. Nie powiem, że nie. Nawet jakby pożądane, na przykład przeze mnie. Chciałbym, żeby Paryż sobie nagle wziął i spadł o 30% względem dzisiejszego dnia, bo dla mnie na Paryżu dalej są rzeczy, które są wycenione w sposób dziwny, a na takim krachu byłyby nie dość, że w ten sposób wycenione, co są, to jeszcze bardzo liquidi po tych cenach, co są. Więc to jak najbardziej dla mnie jest piękne, piękne wyobrażenie. Dzisiaj się na to nie zapowiada, ale to, że się nie zapowiada, to nie znaczy, że tak nie będzie. I z perspektywy dnia dzisiejszego zastanawiam się, czy nie rozłożyć tych pieniędzy jeszcze na Sztokholm. I no wiecie, jeżeli się okaże, że Paryż będzie kontynuował trend, taki jaki jest, bez przerwy, co jest bardzo dziwne, ale może się tak okazać, no to Sztokholm, Antwerp ruszą za nim w bardzo powolny sposób, odzyskując swoje ceny sprzed w sumie miesiąca, tak bym to powiedział, o te, no nieco będzie mega pozytywne, bo to będzie tak jakby procent pewien do góry, który jest całkiem konkretny i fajnie się na niego patrzy. Za to, no wiadomo, Paryż będzie wtedy w dużo lepszym miejscu, więc też pewnie dywersyfikacje z Paryża będą wtedy oddawały. Za to jeżeli ruszy w drugą stronę, no to po prostu te buy ordery się bardzo szybko powypełniają, a będą one kupowane długoterminowo i tak po cenach, które są w miarę spoko. Za to wtedy Paryż będzie do wykupienia. Więc w sumie niestety nie ma możliwości robienia żadnych projekcji krótkoterminowych teraz. To jest problem, że jak robisz ekwipunek w CS-ie, to on musi być długoterminowy. Krótkoterminówek jest bardzo mało i są bardzo specyficzne. Takie jakby nawet nie chcę ich jakoś bardzo mocno podawać, bo po prostu są bardzo niestabilne. A jeżeli chodzi o długoterminowe rzeczy, to w zasadzie mamy wszystkie informacje na tacy. Jedyna niepewna rzecz to jest tak naprawdę to, czy Paryż się przehajpuje przez ten czas. Jeżeli się przehajpuje, to mówię, no jak będzie to wyglądało. Ja uważam, że im dłużej się zastanawiam nad Paryżem i im dłużej na niego patrzę, tym bardziej wydaje mi się, że on nie ma możliwości spadnięcia poniżej złotówki.
Ale ma na przykład możliwość wrócenia do ceny z promocji. Tak bym, to coraz bliżej się jakby, coraz bliżej typuję Paryż na przykład złoty 15 za kapsułę. I to jest taka cena, której ja bym się trzymał w tym momencie. Jakbym miał, nie wartościowałem jeszcze, więc nie mam zielonego pojęcia, ile warta jest w teorii ta kapsuła. Wydaje mi się, że mniej, niżeli jest dzisiaj. No tylko to też kwestia tego, że ktoś jest w stanie to kupować, nie? Gdybym ja miał te kapsuły dzisiaj, miałbym w jakiś starać się jakkolwiek dopasować do ich zmian krótkoterminowo, to <laughs> chyba byłbym bliżej ich wyprzedania niżeli trzymania. Ale jeżeli miałbym je w celach dywersyfikacyjnych i traktowałbym ten rynek długoterminowo, to nie ma dzisiaj rzeczy poza Imperial, Esports, Holo z Antwerpu, nad którymi poważnie decydował, tak jakby wahałbym się, żeby je sprzedać. Nie, bo niektórym naklejkom brakuje dosłownie po 7% czy coś takiego, żeby miały te ceny. Ale to są jakby, żeby sprzedawać rzeczy po 7% obniżki w momencie, kiedy nie ma co za nie kupować, no nie wydaje mi się być to najrozsądniejsze. Możecie napisać, co wy uważacie o tym, żeby dzisiaj długoterminowo dokupować Sztokholmu na dywersyfikację. To na tyle. Hej.